Szczęść Boże, moi drodzy, witam wszystkich w kolejnej serii naszych pytań i odpowiedzi. Dzisiaj pytanie, które do nas dotarło, czy wątpliwości są grzechem? Rzecz wydaje się na pierwszy rzut oka dość banalna. No przecież jeżeli grzech to jest świadome, dobrowolne wykroczenie w rzeczy jakiejś istotnej, to jak wątpliwości, które są ciężkie w ogóle do jakiegokolwiek ujęcia, mogą być grzechem. Ale jednak trzeba by zastanowić się głębiej, bo mamy przecież też y, konkretny grzech przeciwko Duchowi Świętemu, wątpić o łasce Bożej, więc y, można by powiedzieć, że wtedy wygląda na to, że mamy do czynienia z czymś bardzo, bardzo poważnym, jakimś wykroczeniem przeciwko Bogu, które już zaczyna być y, niezwykle niebezpieczne dla człowieka wierzącego. Otóż wątpliwości myślę, że przede wszystkim trzeba rozdzielić dwie przestrzenie. Jeżeli y, ja mam wątpliwości, y, to mogę mieć na przykład wątpliwości co do prawdy, która jest mi przekazywana. Wątpię, że mówisz prawdę. Wątpię, że to mogło się zdarzyć. Wątpię, że to mogło mieć miejsce. Wtedy takie wątpliwości, nawet jeżeli dotyczą mojego jakiegoś poszukiwania i sytuacji, która ma miejsce w Kościele na gruncie wiary, nie będą same w sobie jakimś problemem i nie będą na pewno grzechem. Być może będą motywacją do tego, żeby szukać głębiej, pogłębiać swoją wiarę, szukać odpowiedzi, więc będą jak najbardziej pozytywne. Jednak jeżeli wchodzimy w przestrzeń większego zaangażowania, czyli wszędzie tam, gdzie człowiek całym sobą angażuje się już w wiarę, chociażby w swoją relację z Panem Bogiem, to wtedy nie możemy mówić o wątpliwościach, tylko o zwątpieniu. A więc zwątpiłem tak naprawdę w coś, co było do tej pory dla mnie oczywiste, jasne. Zwątpiłem w sens relacji z Bogiem, zwątpiłem w Jego istnienie. Wtedy faktycznie trzeba sobie zadać pytanie, co jest tego powodem. Czy ja sam nie staję się powodem przez moje jakieś nieraz ślepe poszukiwania, może nieraz prowokowanie takiej sytuacji, szukanie wątpliwości, szukanie jakichś tam sensacji, które będą mnie wyrywać z tego gruntu wiary, które będą w jakiś sposób zaślepiać moje serce, to serce, które chce podążać za Bogiem w sposób naturalny. Wtedy faktycznie będziemy wchodzić w przestrzeń grzechu, będziemy wchodzić w przestrzeń świadomego szukania drogi odprowadzającej mnie od Boga niejako, czy wyprowadzającej mnie z tej relacji, z tego kontaktu. Jeżeli to jest moje świadome działanie, to wtedy taka wątpliwość, czy takie zwątpienie przeciwko Bogu, zwątpienie w Boga być może będzie faktycznie jakimś tam problemem na gruncie grzechu, czy to właśnie grzechu takiego codziennego, ale myślę, że przede wszystkim zwątpienie jako już sam Sama nazwa wskazuje na taki wysoki kaliber tego, że ja zwątpiłem w coś, w co do tej pory wierzyłem, o czym byłem do tej pory przekonany. Będziemy wchodzić w przestrzeń już niezwykle niebezpieczną, faktycznie porzucenia jakiejś tam drogi za Panem Bogiem, porzucenia tej relacji. Ja już się przestaję starać w wyniku tego, że zacząłem wątpić w sens tego, co robiłem do tej pory. Kolejne pytanie. Czemu religia jest tak bardzo przeciwna in vitro? Moi drodzy, przede wszystkim czym jest ta procedura in vitro, bo ja myślę, że na tym trzeba nam się w jakiś sposób bardzo zatrzymać. Ja nie będę się starał w tym filmiku odpowiedzieć na wszystkie aspekty medyczne, czy też w ogóle bioetyczne w tej kwestii, tylko ograniczymy się z racji krótkiej formy wypowiedzi do kilku tylko argumentów. In vitro przede wszystkim jest odpowiedzią na jakieś dążenie do posiadania dziecka za wszelką cenę. Czyli tak naprawdę dziecko nie rodzi się już w wyniku aktu małżeńskiego, tylko powstaje na stole w wyniku produkcji, tak byśmy mogli w cudzysłowie o tym powiedzieć. Czyli tak naprawdę człowiek wchodzi w rolę stwórcy, stwarza człowieka, powołuje go do życia. To oczywiście stwarza bardzo szerokie możliwości jakiejś selekcji, dobierania sobie konkretnych cech takiego dziecka, które chcemy, aby się urodziło. A więc jest to odpowiedź w naszych czasach przynajmniej najczęściej na jakieś takie przekonanie, że mam prawo do dziecka. Jeżeli ja chcę, to mam prawo mieć dziecko na zawołanie niejako. Już samo to w takim swojej wypowiedzi, wyrazie myślę, że sprzeciwia się w jakiś sposób też tego, że wola Pana Boga jest różna i to nie ja mam prawo, nie można mieć prawo do człowieka. Kolejna rzecz to przede wszystkim też argument, który dziś jest cały czas aktualny, bardzo poważny z punktu widzenia moralnego, czyli na dzień dzisiejszy in vitro łączy się z aborcją, z tym, że namnażając ileś tam tych komórek, wybieramy te najsilniejsze, a resztę odrzucamy. Tak naprawdę zabijamy je albo też powodujemy ich zamrożenie, przechowanie, po to tylko, żeby gdzieś kiedyś kto, ktoś mógł z nich skorzystać. To rodzi pewien problem moralny, który na dzień dzisiejszy nie ma rozwiązania. Co z tymi zarodkami, które są zamrożone, gdzieś tam pozostają cały czas przez szereg lat. Nie ma dobrego wyjścia, ponieważ jedyna możliwość ich adoptowania to jest przyjęcie ich w wyniku procedury in vitro. Pozbycie się ich z kolei to będzie aborcja, czyli zabicie. Nie ma dobrego rozwiązania, więc na dzień dzisiejszy niestety ta procedura łączy się z zabiciem dodatkowych zarodków, dodatkowych tak naprawdę dzieci.
Trzeci argument, ten, który jest podnoszony chyba bodajże najczęściej, to że in vitro leczy niepłodność. Moi drodzy, każde lekarstwo, które ma leczyć, doprowadza człowieka do zdrowia, a więc do tego, że w sposób normalny, naturalny mogę na nowo rodzić dzieci, mogę spodziewać się potomstwa. In vitro nigdy tego nie robi. Tak naprawdę in vitro to za każdym razem wyprodukowanie kolejnego potomstwa, które nie powoduje, że coś w moim organizmie się zmienia, że ja nagle będę mógł mieć dzieci. Jest tutaj pewna konkretna alternatywa, niestety bardzo często przemilczana, bądź też bardzo intencjonalnie odsuwana na bok, czyli tak zwana naprotechnologia, czyli rzeczywiste leczenie niepłodności, szukanie powodów tego, dlaczego nie mogę mieć dziecka i próba podjęcia konkretnego leczenia, konkretnych zabiegów, czy też konkretnej procedury hormonalnej po to, żeby doprowadzić do zdrowia, do normalności, do naturalnego poczęcia dziecka. Więc in vitro nie może być nazywane jakimkolwiek lekarstwem. Jest to próba tylko takiego sformułowania, które będzie brzmiało przyjemnie i bezpiecznie. Myślę, że zostawimy tutaj zupełnie, zostawiam świadomie tutaj te argumenty, które nie do wszystkich mogą przemawiać, czyli to, że tak naprawdę jeżeli dziecko rodzi się poza aktem małżeńskim, to nie będzie wynikiem miłości małżonków. Pewnie tacy ludzie, którzy podejmują się procedury in vitro, mogą się przecież kochać, mogą tak naprawdę pragnąć tego dziecka jak nikt inny. Nie będziemy wchodzić tutaj w moralną ocenę konkretnej procedury, tak jest jej przebiegu, ale myślę, że te argumenty będą tymi najbardziej podstawowymi. I moi drodzy, ostatnie pytanie. Dlaczego poświęcając się pracy naukowej jestem przez duchownych postrzegana jako karierowiczka? Dalszą część tego pytania, czy też wytłumaczenie, pewne doszczegółowienie będziecie mieć w tekście tutaj przy tym filmiku. Ja myślę, że to jest sprawa bardzo indywidualna. Ja nie wiem dlaczego, bo ja tak jako karierowiczki wcale nie oceniam autorki tego pytania. Tym bardziej, że wyjaśnia, że dla niej to jest służba. Ja myślę, że tak naprawdę to jest najistotniejsze. Nie to, jak ludzie postrzegają mnie, moją pracę naukową, moje dokonania naukowe, ale to, jak ja do tego podchodzę. Po co dla mnie to jest? Czy ja próbuję tym w jakiś sposób egoistycznie dowartościować siebie i coś osiągnąć, albo innym zamanifestować, zobaczcie, kim jestem, moja wypowiedź się może liczyć. Czy też tak naprawdę próbuję tylko zgłębić pewne moje jakieś poszukiwania, wątpliwości, które mam, szukam odpowiedzi, szukam prawdy, jestem tym zafascynowany, ciekawy i to jest tak naprawdę, myślę, właściwa postawa człowieka nauki. Tym bardziej, jeżeli porusza się w dziedzinie teologii, a więc tak naprawdę odkrywania i zgłębiania swojej relacji i prawdy o Bogu. Może to być rzecz niezwykle cenna. Można by odwrócić tutaj pytanie, czy człowiek, który uznaje Panią za karierowiczkę, czy tak naprawdę on nie ma problemu tutaj z tym, że jest jakimś tam autorytetem w tej dziedzinie i teraz on może ocenić człowieka, ty jesteś karierowicz, a ty jesteś ten, który posługuje, ten, który się dzieli. Więc równie dobrze to pytanie można by zadać, czy taką odpowiedź, taki zarzut można by każdemu postawić. Tak więc dlaczego, w jaki sposób się lansujesz swoją wypowiedzią, swoimi dokonaniami, dlaczego mam Cię uważać za autorytet, dlaczego mam Ci ufać. Myślę, że nie należy się tym przejmować. Bez względu na to, kto coś takiego powiedział, to jest sprawa moja osobista. Po co coś robię, dlaczego pewną posługę, pracę, obowiązki wykonuję tak, a nie inaczej. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Zapraszamy już dziś do kolejnego odcinka. Pytań spływa bardzo wiele, więc trochę mamy obsługę czasową, ale staramy się na pewno na wszystkie odpowiedzieć, więc musicie być cierpliwi. Z Bogiem.